Słuchaj, jest sprawa. Ten chłopiec potrzebuje naszej pomocy. Jeśli nie masz możliwości wpłaty, a chcesz mu pomóc, to udostępnij link, który jest w opisie. Gosia nadal chce wyjechać do Londynu, ponieważ to dla niej wielka szansa. Natomiast Seba nadal boi się tej zmiany, gdyż nie ma tam nagranej pracy, ani nic, a nie chce być kulą u nogi swojej ukochanej. Przez to wszystko para nie może dojść ze sobą do porozumienia. Nastały ciche dni w ich związku. Chłopak zwierza się przyjaciołom, iż boi się, że w Londynie kompletnie sobie nie poradzi, bo nie zna języka, więc siłą rzeczy będzie trudno znaleźć mu jakąkolwiek pracę. Iwona słyszy to wszystko, o czym gada Seba, prosi go na bok i próbuje przekonać przyjaciela, że taka zmiana może dobrze mu zrobić. Nie powinien się bać, bo jedzie tam z Gosią i kto jak to, ale ona zawsze mu pomoże. Szumiec po szczerej rozmowie z Iwoną zmienia zdanie i jedzie kupić bilety do Londynu. Tymczasem Gosia ma coraz to większe wątpliwości, czy chce tam jechać. Dziewczyna nie chce zostawiać tutaj Seby i jechać tam sama, więc postanawia zrezygnować z posady. Seba wraca do domu z biletami i mówi o nich Gosi. Dziewczyna ucieszyła się, że jej chłopak zmienił zdanie, aczkolwiek już po wszystkim. Kiedy on się o tym dowiaduje, jest wściekły na Gosię. Z jednej strony dobrze, że przynajmniej jak na razie nigdzie nie wyjeżdżają. Z drugiej strony trochę szkoda Gosi. W końcu dziewczyna miała dużą szansę, żeby w końcu wystartować z punktu zero, a dzięki swojemu chłopakowi nie zrealizuje marzeń, ale przynajmniej ci, co nie wierzą, iż Ela wróci, to w końcu uwierzą, bowiem wszystko ładnie zaczyna się układać pod jej powrót. Wiecie, co mnie zastanawia w tym wątku? I to dotyczy Szumca. Każdy z nas uczył się języku w szkole i jak to jest, że taki Seba nie zna angielskiego na poziomie komunikacyjnym? Może to ja byłem zbyt ambitny i chciałem znać język, by móc się porozumieć prawie z każdym. Sorry, ale dla mnie to jest dziwne. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz Londyn, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, czy cieszysz się, że jednak nie wyjeżdżają?